Kombi przez dekady kojarzyło się z praktycznością, przestrzenią i drugoplanową rolą. Był to samochód rodzinny, służbowy, ale na pewno nie sportowy. Aż do momentu, gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku B M W postanowiło rzucić wyzwanie tej definicji, prezentując M pięć Touring. Było to pierwsze kombi o osiągach samochodu sportowego, ale mimo wszystko nie ono wywołało prawdziwą rewolucję. Tego dokonało Audi. Wyobraź sobie to zestawienie. Rodzinne kombi kontra najszybszy seryjny samochód świata. I co więcej, kombi wygrywa w sprincie do dopuszczalnej prędkości w terenie zabudowanym. To była najlepsza reklama, jaką można sobie wyobrazić. Tym bardziej, że nikt nie spodziewał się takich osiągów po Audi i to w nadwoziu kombi. Ale pod tym nadwoziem kryła się prawdziwa bestia.
Audi R S two Avant.
Audi R S dwa Avant. Samochód, który na zawsze zmienił sposób, w jaki postrzegamy sportowe kombi. Samochód stworzony we współpracy z Porsche. Auto, które zyskało status legendy, zanim na dobre zjechało z linii produkcyjnej. To nie była ewolucja, to była rewolucja. Początek nowej epoki, która udowodniła, że sportowe osiągi i praktyczność mogą iść w parze, a nawet więcej, mogą zawstydzać topowe auta sportowe. To właśnie R S dwa dało początek słynnej linii R S, najbardziej sportowej serii Audi. W tym materiale cofniemy się do lat dziewięćdziesiątych, by przyjrzeć się genezie tego projektu, poznać kulisy współpracy Audi z Porsche i zrozumieć, dlaczego to właśnie R S dwa zdefiniowało nowy segment sportowych kombi, a nie B M W. Zastanowimy się też, dlaczego akurat to auto tak bardzo rozgrzewało wyobraźnię, jak jego dziedzictwo wpłynęło na motoryzację na całym świecie. Czy R S dwa było wyłącznie ekscentrycznym eksperymentem, a może przemyślanym krokiem w stronę dominacji na rynku samochodów o dwóch obliczach? Zostań ze mną. Dziś opowiem historię, od której wszystko się zaczęło.
The world's first truly high-performance luxury estate car. Audi again partnered with Porsche.
And thus, the Audi R S two was born.
By zrozumieć, dlaczego Audi zainteresowało się stworzeniem kombi o osiągach supersamochodu, musimy cofnąć się do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. Wtedy równolegle z wersją sedan marka zaprezentowała Audi sto S cztery Avant, usportowioną odmianę dużego, rodzinnego kombi. Pod jego maską pracował pięciocylindrowy silnik turbo współpracujący z napędem quattro. W praktyce oznaczało to, że zwykłe, pakowne kombi otrzymało układ napędowy z topowego wówczas sportowego modelu Audi S dwa. dwieście trzydzieści koni mechanicznych i trzysta osiemdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego pozwalało rozpędzić S cztery Avant do stu kilometrów na godzinę w zaledwie siedem sekund. Wynik, który jak na początek lat dziewięćdziesiątych robił dobre wrażenie. Co ciekawe, klienci Audi zareagowali na ten pomysł z entuzjazmem. Aż sześćdziesiąt siedem procent wszystkich sprzedanych egzemplarzy S cztery stanowiły właśnie wersję kombi. To jasno pokazało, że na rynku jest miejsce dla samochodu, który łączy praktyczność i sportowy charakter, a sukces S cztery Avant utorował drogę do rozwijania tej wizji. Ponieważ w tamtym czasie najchętniej kupowanym modelem marki było Audi osiemdziesiąt B cztery, inżynierowie postanowili stworzyć jego mocniejszą, sportową odmianę, młodszego i mniejszego brata S cztery. Tak więc w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku ofertę Audi osiemdziesiąt poszerzono o wersję S dwa Avant. Była to topowa odmiana modelu, który łączył kompaktowe, funkcjonalne nadwozie z osiągami i technologią rodem z samochodu sportowego. Wersja Avant przyspieszała do stu kilometrów na godzinę w zaledwie sześć i jedną dziesiątą sekundy, co pozwalało jej rywalizować z ówczesnymi topowymi modelami B M W i Mercedesa. Jednak co innego konkurować, a co innego wygrywać. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku B M W zaprezentowało model M pięć Touring, który nie tylko był mocniejszy, ale też szybszy, osiągał dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Z kolei Mercedes miał w ofercie model pięćset E, współtworzony z Porsche, który również bez trudu osiągał elektronicznie ograniczone dwieście pięćdziesiąt na godzinę. Audi doskonale wiedziało, że jeśli chce się wyraźnie zaznaczyć na rynku, potrzebuje samochodu wyjątkowego, nie tylko szybszego, ale też bardziej zaawansowanego technologicznie i bardziej prestiżowego niż usportowiona wersja Audi osiemdziesiąt.
Stworzenie wyjątkowego samochodu wymagało również wyjątkowego partnera. Dlatego z nowym pomysłem Audi zwróciło się do Porsche, firmy, która miała ogromne doświadczenie w budowaniu samochodów o najwyższych osiągach. Nie była to jednak pierwsza współpraca obu marek. Koncerny połączyły już wcześniej siły przy tworzeniu modeli Porsche dziewięćset dwadzieścia cztery i dziewięćset czterdzieści cztery, które okazały się solidnym sukcesem sprzedażowym. Można więc śmiało założyć, że i tym razem wybór partnera okazał się strzałem w dziesiątkę. Jako bazę wybrano Audi osiemdziesiąt S dwa Avant. Dlaczego właśnie ten model? Po pierwsze, dobrze się sprzedawał, a po drugie, pokonanie topowych modeli B M W czy Mercedesa samochodem, który był Audi i w dodatku kombi, było prawdziwym triumfem. Tak powstał projekt Audi R S dwa i choć wtedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku nie zdawano sobie z tego sprawy, to ten skrót R S stanie się oznaczeniem, które mówi nam, że mamy do czynienia z jednymi z najszybszych rodzinnych samochodów na świecie i będzie trwało to do dziś, czyli przez ponad już trzydzieści lat. Wracając jednak do modelu R S dwa, to w tym konkretnym przypadku R oznaczało Rennsport, a S dwa było odniesieniem do modelu S dwa, na którym R S dwa był technicznie oparty. Jednak R S dwa to znacznie więcej niż tylko podrasowane Audi osiemdziesiąt. To w pełni odrębny model będący kompletnym pakietem inżynierii Porsche, obejmującym silnik, zawieszenie i hamulce, a także unikalne połączenie stylistyki Audi i Porsche. Opracowanie i produkcja modelu R S dwa wymagały unikalnej współpracy między inżynierami działów rozwoju i produkcji obu firm. Porsche odpowiadało za opracowanie i testowanie specjalnych komponentów modelu R S dwa, w tym zestrojenie sportowego zawieszenia. Proces produkcyjny rozpoczynał się w fabryce Audi, gdzie powstawały pomalowane nadwozia Audi osiemdziesiąt S dwa oraz części podzespołów, takich jak deska rozdzielcza, tylna kanapa, skrzynia biegów i napęd quattro. Silniki, choć zostały przeprojektowane przez Porsche, były produkowane równolegle ze standardowymi dwustutrzydziestokonnymi silnikami Audi. Nadwozie, elementy mechaniczne i silniki były następnie transportowane do fabryki Porsche, gdzie odbywał się końcowy montaż samochodu. Porsche składało R S dwa, montując własne komponenty, takie jak zderzaki, lusterka boczne oraz układ hamulcowy. Odpowiadało również za zakup większości elementów wnętrza, w tym zestawów wskaźników, wykończenia kabiny oraz sportowych foteli Recaro z indywidualną tapicerką stworzoną specjalnie dla R S dwa.
Model miał swoją światową premierę na Międzynarodowym Salonie Samochodowym we Frankfurcie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Na scenie pojawiały się kolejne koncepty, odświeżone generacje i najnowsze dzieła niemieckich oraz japońskich inżynierów. Aż nagle ciszę przerywa coś zupełnie nieoczekiwanego. Audi prezentuje R S dwa Avant. Widzowie z niedowierzaniem patrzyli na scenę. Audi R S dwa ze swoim ekskluzywnym i subtelnie agresywnym stylem już na pierwszy rzut oka dawało jasno do zrozumienia, że mamy do czynienia z samochodem jedynym w swoim rodzaju. Każdy detal zdradzał sportowy charakter, ale nie krzykliwy, nie nachalny. Charakterystyczny przód z trzema wyraźnymi wlotami powietrza w zderzaku od razu zdradza, że pod maską pracuje wyjątkowo mocna jednostka napędowa. Te trzy częściowe wloty, inspirowane rozwiązaniami z Porsche dziewięćset jedenaście Carrera cztery S czy Turbo, nie tylko podkreślają sportowy charakter R S dwa, ale pełnią też praktyczną funkcję, kierując świeże powietrze do intercoolera i układu hamulcowego, dbając o ich optymalne chłodzenie. Zastosowanie typowych dla Porsche elementów stylistycznych nie było przypadkowe. Miało to jasno zakomunikować, że R S dwa to połączenie sił dwóch koncernów. Ten efekt uzupełniają lusterka zewnętrzne z dziewięćset jedenaście oraz ekskluzywne siedemnastocalowe felgi Porsche z lekkiego stopu, wyposażone w szerokie opony dwieście czterdzieści pięć na czterdzieści Z R siedemnaście. Dyskretnie rozmieszczone emblematy Avant R S dwa w kolorach czerwonym, niebieskim i srebrnym z przodu i z tyłu subtelnie podkreślały sportową tożsamość pojazdu. To było coś więcej niż tylko szybkie kombi. To była motoryzacyjna rewolucja w nadwoziu, które dotąd kojarzyło się z przestronnością i pragmatyzmem. Audi R S dwa łączyło bezkompromisowe osiągi z technologią i codzienną funkcjonalnością, wyznaczając zupełnie nowy standard i kierunek w rozwoju samochodów sportowych. To, co R S dwa Avant obiecuje swoim wyglądem zewnętrznym, w pełni potwierdza we wnętrzu. Już od pierwszych chwil za kierownicą staje się jasne, że mamy do czynienia z samochodem jedynym w swoim rodzaju, który nie daje się porównać z żadnym innym w swojej klasie. Wnętrze R S dwa zostało zaprojektowane z wyjątkową dbałością o szczegóły. Śmiało można nazwać je sportowym, a zarazem ekskluzywnym. Fotele to legendarne Recaro, oferujące wybitne trzymanie boczne oraz elektryczną regulację wysokości i nachylenia oparcia. Standardowo tapicerka wykonana była z miękkiej skóry w odcieniu antracytu, lecz opcjonalnie, bez dopłaty, można było zamówić wstawki z alkantary w kolorze niebieskim lub srebrno-szarym, idealnie komponującym się z wykończeniem paneli drzwiowych. Kokpit zdradza swoje sportowe D N A na każdym kroku.
Białe tarcze wszystkich wskaźników, w tym także dodatkowych, pokazujących temperaturę oleju, jego ciśnienie oraz napięcie akumulatora, podkreślają wyczynowy charakter auta. Informacje z komputera pokładowego oraz zegar prezentowane są w formie cyfrowej, a o stanie pojazdu informuje zintegrowany system AutoCheck poprzez kolorowe piktogramy. Jednak przede wszystkim wysoki potencjał drzemiący w pięciocylindrowym silniku turbo o pojemności dwa przecinek dwa litra definiuje unikalny charakter Audi R S dwa. Zaawansowana technologicznie jednostka napędowa stanowi prawdziwe serce tego projektu, wyznaczając nowe standardy w zakresie mocy, dynamiki i elastyczności. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów trwa zaledwie pięć i cztery dziesiąte sekundy, a prędkość maksymalna sięga dwustu sześćdziesięciu dwóch kilometrów na godzinę. Wartości, które w latach dziewięćdziesiątych zarezerwowane były głównie dla rasowych aut sportowych. Dla porównania ówczesne flagowe modele B M W i Mercedesa były elektronicznie ograniczone do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Pod względem osiągów R S dwa wyprzedzało rywali dosłownie i w przenośni. Wprowadzone modyfikacje Porsche względem standardowego silnika S dwa to większa turbosprężarka K K K o wyższym ciśnieniu do ładowania, ulepszony układ chłodzenia, filtr powietrza o niskim oporze przepływu, większy intercooler, zmienione mapowanie sterowaniem silnika, większe wtryskiwacze paliwa, regulator ciśnienia paliwa z Porsche dziewięćset jedenaście, zmodyfikowany wałek rozrządu po stronie wydechu, układ wydechowy o niskim ciśnieniu zwrotnym oraz metalowe katalizatory. Moc maksymalna to trzysta piętnaście koni mechanicznych przy sześciu i pół tysiąca obrotów na minutę, ale jeszcze większe wrażenie robi elastyczność. Silnik generuje czterysta dziesięć niutonometrów momentu obrotowego przy trzech tysiącach obrotów na minutę, a aż czterysta niutonometrów dostępne jest w szerokim zakresie od dwóch tysięcy ośmiuset do czterech tysięcy dziewięciuset obrotów na minutę, co przekłada się na potężne przyspieszenie w każdych warunkach. Co ciekawe, jednostka została zoptymalizowana i dostrojona do pracy na paliwie dziewięćdziesiąt osiem. Jednak dzięki selektywnej kontroli spalania stukowego dla każdego cylindra osobno z wykorzystaniem dwóch czujników możliwe było także korzystanie z benzyny z liczbą oktanową dziewięćdziesiąt pięć przy minimalnym spadku mocy z delikatnie wycofanym zapłonem. Napęd na cztery koła Quattro był standardem, z centralnym, samoblokującym się mechanizmem różnicowym, który umożliwiał skuteczne przenoszenie mocy nawet na śliskich nawierzchniach, gwarantując neutralne prowadzenie i stabilność w zakrętach. Dodatkowo na tylnej osi zastosowano mechaniczną blokadę mechanizmu różnicowego, którą kierowca mógł aktywować manualnie w trudnych warunkach. System ten dezaktywował się automatycznie po przekroczeniu prędkości dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, zapewniając pełną funkcjonalność i bezpieczeństwo.
Aby okiełznać imponujące osiągi R S dwa, Porsche sięgnęło po sprawdzone rozwiązania ze świata sportu. Układ hamulcowy został zapożyczony bezpośrednio z modelu dziewięćset sześćdziesiąt osiem Cup, co zagwarantowało odpowiednią skuteczność i wytrzymałość podczas dynamicznej jazdy. Podwozie również przeszło istotne zmiany. Zastosowano nowe amortyzatory, obniżone zawieszenie oraz odlewane wahacze, które zastąpiły tradycyjne elementy blaszane. Wszystko po to, by zapewnić jeszcze lepszą stabilność i precyzję prowadzenia. R S dwa prowadzi się z chirurgiczną dokładnością. Było przewidywalne, a zarazem niezwykle pewne, nawet przy bardzo wysokich prędkościach. To samochód, który łączył brutalną siłę z eleganckim opanowaniem. Szef projektu R S dwa w Porsche szacuje, że około dwadzieścia procent komponentów R S dwa pochodziło bezpośrednio z Porsche. Więc to nie był tylko marketing, a dodatkowe logo Porsche wytłoczone w wielu widocznych miejscach stanowczo to zaznaczało. W archiwalnych materiałach porównujących Audi R S dwa do Porsche dziewięćset jedenaście Carrera widać wyraźnie, że R S dwa nie tylko lepiej przyspieszało, ale oferowało lepszą elastyczność, wyciszenie i było szybsze w slalomie. Co więcej, R S dwa potrafiło rozpędzić się do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę szybciej niż McLaren F jeden. Różnica wynosiła zaledwie dwie dziesiąte sekundy, ale była wystarczająca, by wywołać efekt wow i zyskać rozgłos. Oczywiście w praktyce miało to niewielkie znaczenie, ale medialnie było to bezcenne. Mercedes ani B M W nie miały wtedy niczego podobnego w ofercie, a Audi mogło pochwalić się czymś wyjątkowym. Jakby tego było mało, w momencie debiutu Audi R S dwa było najszybszym seryjnie produkowanym kombi na świecie. A do tego dochodził absolutnie unikalny dźwięk pięciocylindrowego silnika, który do dziś potrafi przyprawić o ciarki każdego fana motoryzacji. Choć w tamtych czasach nie przykładano jeszcze aż tak dużej wagi do potencjału tuningowego jak dziś, warto wspomnieć, że seryjne trzysta piętnaście koni mechanicznych nie stanowiło limitu możliwości tej jednostki. Silnik dwa dwa turbo był w stanie znieść nawet czterysta pięćdziesiąt koni mechanicznych bez ingerencji w jego podstawową konstrukcję. A R S dwa z taką mocą to auto, które nawet według dzisiejszych standardów robi ogromne wrażenie. Czy zatem możemy mówić, że Audi R S dwa było pionierem segmentu sportowych, wysokowydajnych kombi? W mojej ocenie tak, i to bez dwóch zdań.
Nawet jeśli ktoś nie jest fanem marki Audi, trudno zaprzeczyć, że to właśnie R S dwa otworzyło zupełnie nowy rozdział w historii motoryzacji. Samochód łączył w sobie zaawansowaną technologię, jak napęd quattro, turbodoładowany silnik czy zawieszenie przygotowane przez Porsche. Do tego dochodziło bogato wyposażone, sportowo zorientowane wnętrze. Efekt to auto, które było szybsze od większości ówczesnych samochodów sportowych. Radziło sobie znakomicie w każdych warunkach pogodowych, a do tego pozwalało zabrać pięcioosobową rodzinę na wakacje z rowerami zamontowanymi na dachu. Praktyczność, emocje i prestiż w jednej bryle kombi. To, co Audi zaprezentowało ponad trzydzieści lat temu, przetrwało próbę czasu i zdefiniowało zupełnie nowy segment rynku. Można z pełnym przekonaniem stwierdzić, że przez pewien okres marka ta zdominowała kategorię sportowych kombi, nieprzerwanie oferując takie modele jak R S cztery czy R S sześć, które na stałe wpisały się w krajobraz motoryzacyjnych ikon. Połączenie sportowego charakteru z praktycznością codziennego użytkowania dawało ogromną przewagę zarówno na drodze, jak i w oczach kierowców poszukujących czegoś więcej niż tylko emocje w zakrętach. Co więcej, współczesna konkurencja podążyła dokładnie tym samym tropem, który Audi wyznaczyło w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Turbodoładowanie i napęd na cztery koła stały się dziś niemal standardem w klasie szybkich, wszechstronnych samochodów o sportowym charakterze. Niektórych zasług po prostu nie da się odebrać. A teraz wasza kolej. Które sportowe kombi jest waszym numerem jeden? Macie pełną dowolność. Dowolny rocznik, dowolna marka, wszystko się liczy. Ja choć fanem marki nie jestem, muszę przyznać, że Audi R S cztery B pięć to mój osobisty numer jeden. A u was? Czekam na wasze typy w komentarzach. Standardowo będę wdzięczny za lajka czy podbicie materiału. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!